Anrika Koperska, Telewizja A T V. Znajdujemy się na premierze filmowej filmu Listy do M, piąta część. Ze mną jest aktorka Kasia Kwiatkowska. Witaj, Kasiu.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór.
Mhm. E, witaj.
<laughs> Czy tam dzień dobry? <laughs> Nie wiadomo, kiedy nas będą oglądać państwo.
<laughs> Dokładnie. E, dokładnie, witam. Z tego co wiem, to jest twoja y, pierwszy raz w tej produkcji Listy do M. Pojawiasz się jako postać Maryla. Co to będzie za postać? Czy ona namiesza, czy nie bardzo?
No, to będzie pazerna postać, to będzie postać, której bardzo zależy na tak zwanych, pięknie nazywanych pieniążkach, które są przecież tak ważne w życiu niektórych osób, a właściwie wszystkich.
Mhm.
No nie, ja jestem e, kuzynką Kariny.
Mhm.
E, I e, my się chyba bardzo rzadko widujemy. Mnie się wydaje, że mm, latami się nie, nie, nie widywałyśmy, nie widzieliśmy w ogóle w całej tej rodzinie, bo, nie, bo jesteśmy taką rodziną, z którą ewentualnie dobrze wychodzi się na zdjęciu.
Mhm.
E, no i, no i nic, jesteśmy taką trochę upiorną rodzinką. Można powiedzieć, że właściwie Addams Family to, to są nasi jacyś kuzyni.
Mhm. Mhm. E, Karinę gra Agnieszka Dygant, czyli z nią będziesz miała najwięcej scen w tym filmie, tak? I pewnie ze Szczepanem, czyli Piotrem Adamczykiem.
My y, jesteśmy cały czas w dużej zbiorowości, właśnie tak, y, oczywiście z Piotrkiem Adamczykiem i z Agnieszką Dygant, ale można powiedzieć, że my tworzymy taką kiść winogron.
Mhm.
My jesteśmy cały czas razem i po prostu każdy z nas ma swoje racje, każdy ciągnie sznurek w swoją stronę i każdy walczy o to, żeby uszczknąć sobie część e, spadku, którego tak naprawdę jeszcze nie ma, bo my dzielimy skórę na niedźwiedziu, ponieważ, ponieważ wuj, nasz najbogatszy członek naszej rodziny, grany przez Jana Peszka, jeszcze żyje i ma się dobrze.
O proszę. Mhm. Mhm.
Tylko przez moment nie wiadomo tak naprawdę dlaczego, czy on się poślizgnął, czy coś tam się stało, znalazł się w szpitalu. No i my już się zebraliśmy jak te sępy i tak naprawdę e, wymieniamy swoje zasługi, kto więcej dla niego zrobił, e, kto więcej się namęczył po to, żeby ten spadek e, uzyskać.
Mhm. Czyli będzie też dużo takich kwestii właśnie tutaj materialnych i może będą jakieś morały wyciągnięte pod koniec tego filmu.
No myślę, że każdy dla siebie wyciągnie jakiś morał, ale no nie, wydaje mi się, że chyba po prostu się pośmiejemy z, z naszych wad e, i zobaczymy, zobaczymy może z siebie samych albo naszych bliskich w krzywym zwierciadle.
Mhm.
Oczywiście nikomu nie, nie życzę akurat takiej rodziny.
Mhm.
Bardzo by było niemiło.
między takimi ludźmi się znaleźć i zorientować się, że to są nasi bliscy, ale na potrzeby filmu wydaje mi się, że to po prostu będzie zabawne.
Mhm. Jak to w komedii zabawnie. A zapytam też o samą pracę na planie filmowym, bo dołączyłaś już do takiej trochę zgranej ekipy, bo już cztery części tego filmu powstały, teraz piąta część. Jak pracowało się właśnie na planie, jak przyjęli cię aktorzy, reżyser, jak to wszystko wyglądało?
No to, to jest tak, że nasze środowisko filmowe nie jest aż tak gigantyczne w Polsce i my się w ogóle dosyć dobrze najczęściej znamy. I to jest tak, że z, akurat z Agnieszką Dygant i z Piotrkiem Adamczykiem my się znamy od dziecka, bo byliśmy e, razem w ognisku teatralnym przy Teatrze Ochoty.
Mhm.
Znamy się od czternastego roku życia, potem w dorosłym życiu zdarzyło mi się kilka razy pracować z Agnieszką. E, Z Piotrkiem też spędziłam dwa ostatnie sezony na planie serialu Kowalscy kontra Kowalscy. Więc no po prostu właściwie czułam się nowa, a równocześnie nie do końca nowa, tym bardziej, że resztę mojej rodziny też bardzo dobrze e, znałam. Trochę mniej znałam się z reżyserem Łukaszem e, Jaworskim, ale mm, w sumie też coś razem robiliśmy, a poza tym e, on jest młody i zdolny i oraz sympatyczny, więc e, oraz jeszcze, co powiem, komunikatywny mm, i taki jakiś zorganizowany dobrze.
Mhm.
No to w takiej sytuacji to czujesz się od razu, jakbyś, jakbyś też była ba- bardzo już zaprzyjaźniona. Więc naprawdę bajka, każdemu polecam. To była przyjemność.
Mhm. A jak długo trwała praca na planie nad tą fabułą?
Wydaje mi się, że to są dosyć szybkie strzały. Wydaje mi się, że tu mogło być dwadzieścia pięć dni zdjęciowych, z czego akurat nasza rodzina męczyła się ze sobą, wydaje mi się, pięć dni.
To bardzo szybko, błyskawicznie wręcz.
No, tak to się robi, tak.
Mhm. Mhm. Na koniec też takie pytanie od widzów. Dlaczego warto wybrać się właśnie na piątą część Listy do M do kin?
Dlatego, że będzie mm, świeżo, rześko, będą jakieś zupełnie nowe sytuacje. Przede wszystkim będzie wesoło i myślę, że jak zwykle też będzie wzruszająco. E, I będzie też taki, wydaje mi się, nowy zupełnie odcień akurat w tym odcinku, tak jak każdy ma swoją taką gamę troszeczkę innych kolorów.
Mhm.
Więc mnie się ten scenariusz bardzo podobał i czytałam go z przyjemnością. I tak naprawdę nawet nie wiem, kiedy go zaczęłam, kiedy skończyłam, bo to mi tak strzeliło i myślę sobie, wow, ale trzymają poziom? Hm.
Mhm.
Tak.
Super, pięknie dziękuję za rozmowę. A Was, widzowie, zapraszamy do kin już od czwartego listopada, do kin w całej Polsce na film Listy do M, część piąta. Dziękuję ślicznie.
Oczywiście zapraszamy.